Listek z nieba, wysoko w przejrzystym, jasnym powietrzu, płynął anioł Boży z rajskim kwiatem w ręku. Gdy go podnosił do ust, jeden mały płatek oderwał się leciuchny, jak motyl biały spadał ku ziemi. W zielonym lesie upadł na grunt miękki i wypuścił korzonek, potem kiełek w górę i zaczął rosnąć. – A to co za przybłęda? – Zawołało zdziwione roślinie: Nikt go tu nie zna i nikt nie jest spokrewniony, nawet niepodobny do nikogo. Na trend! Przypatrywały mu się z daleka, z pogardą, ale nawet osty i dzikie pokrzywy rozmawiały, rozmawiać z nim nie chciały. Musi to być jakiś potwór ogrodowy, zdecydowały po na namyśle leśne sąsiadki. Czego chce tu między nami? i szydziły z niego pogardliwie, myśląc, że jest potworem sztucznie wychowywanym bez człowieka. Po coż tu przeszedł? Pytały go ostry o liściach najżonych ostrymi kolcami. Każdy powinien żyć pomiędzy swymi. Po co tak rozpościera swoje pędy? Wołały inne drzewa i rośliny. Nie przybliżaj się do nas, a może myślisz, że cię będziemy dźwigały? Nareszła zima. Śnieg pokrył ziemię i rośliny, ale nad listkiem z nieba jaśniał dziwnym, dziwnym światłem, jak gdyby pod nim paliła się lampa i przeświecała przez białe pokrycie. A kiedy wiosna powróciła, znowu i śnieg ustąpił na wilgotnej ziemi, ukazał się kwiat cudny, o barwach nieporównanych i prześlicznej woni. W całym lesie nie było podobnego cudu. Właśnie przychodził ten uczony profesor botaniki. Zdziwił go kwiat nieznany, więc go zerwał, obejrzał, pokosztował, powochał, rozpatrywał przeszkiełka, bez szkiełek, mierzył, ważył, porównywał nadaremnie. Nie mógł zaliczyć go do żadnej klasy, do żadnego rodzaju gatunków. Wyrodek jakiś Rzekł wreszcie poważnie: Niepodobna go objąć żadną klasyfikacją, ani mu znaleźć właściwego miejsca. Okaz bardzo ciekawy, lecz nie ma nic wspólnego z naszym roślinnym światem. Nie ma nic wspólnego z naszym roślinnym światem. Niepodobna go objąć żadną klasyfikacją. Wyrodek powtarzały ostre i pokrzywy. Stare drzewa słuchały, lecz milczały same. Nie mówią źle ani dobrze co jest rzeczą najmądrzejszą na wypadek głupoty. Biegła przez las dziewczynka uboga, czysta i niewinna. Serce miała gorące w duszy, światło, wiary, a jedynym majątkiem jej na świecie była stara Biblia po ojcu, gdzie zawsze w smutku słowa pociechy znalazła. Dziewczę ujrzało cudowną roślinkę i stale zdumione. Jakaż piękna, każdy jej listek zielony rozlewał woń rozkoszną i orzeźwiającą. Kwiaty jaśniały w słońcu jak żywe płomienie, a z każdego zdawała się płynąć ku niebu nieskończona i cicha, słodka melodia. Dziewczę wzruszone ujęło gałązkę i pochyliło ją lekko ku sobie. Aby nacieszyć się widokiem kwiatka, odetchnąć jego wonią i uczuła nagle wielką błogość w sercu, i wielkie światło w duszy. Chciałaby zerwać jeden chociażby pączek, mieć przy sobie, ale nie śmiała pozbawić go życia zwiędnie w jej dłoni. Więc zerwała tylko maleńki jeden zielony listeczek i włożyła pomiędzy kartki swojej Biblii. Tu pozostanie on zawsze jak świeży i pełen cudownej woni. W kilka tygodni potem dziewczynka umarła. Biblie złożono z nią razem do truny, a pomiędzy jej kartkami pozostał zielony, wonny listek, reskie W lesie śliczna roślinka bujała wspaniale i dochodziła prawie w wielkości drzew starych, choć była wiotka jak młoda gałązka. Ptaki przelotne lot swój wstrzymywały, aby jej pokłon oddać. Promienie słoneczne pozdrawiały ją pierwszą co poranka. Jakiś obcy przybłęda najwidoczniej. Szeptały między sobą osty i pokrzywy. Wszystkie włóczęgi znają się wybornie, lecz dla nas to wyrodek. Nie powinniśmy znieść go pośród siebie. I ślimaki leśne popluły go ślimą. Przyszedł pastu po ziele dla trzody i zaczął wycinać nożem ostry i pokrzywy. ściął i cudną roślinkę wyroje korzenie. I zabrał wszystko razem w wielką płachtę. Przynajmniej będzie z was teraz pożytek, rzekł, zarzucając płachtę na ramiona. I stała się roślinka rajska pożyteczną. W tym samym kraju król cierpiał od dawna na, skutek nieuleczo na smutek nieuleczony i ciężki, który był gorszym od wszelkiej choroby różnym sposobem ratować się prawdę. Pracował pilnie, wytrwale, odważnie, czytał uczone dzieła, to szukał rozrywki, wesołości, daremnie nic nie pomagało. I cierpiał bardzo, bardzo długie lata i prawie bez nadziei. Wtem jeden z mędrców, którego gorąco prosił o radę, śle do niego posła z wieścią radosną. W twoim królestwie, w lesie starym rośnie kwiat rajski o cudownej sile i przymiotach. Jego woń, jego widok przywróci ci zdrowie. Tu następował opis cudownej rośliny, tak dokładny, że nie można się było omyć. Tak, to ona, to ona, powtarzali wszyscy, którzy bywali w lesie. Tak, tak, powtarzał pastuch. Pamiętam, a jakże. Sam związałem ją w płachtę razem z pokrzywami. To już dawno. Nie wiedziałem, że takie żółko mogło przydać się na coś innego. Nie wiedział nikt. N nie wiedział nikt. Ani uczony botanik, ani medycy, królewscy. Nikt nie wiedział. Roślina była raczej niepodobna. Było objęczone klasyfikacją. Cóż z być może? Szukano nadaremnie ani jednego listeczka. Nie można było już odnaleźć w lesie. Jeden był tylko w trumnie ubogiej dziewczynki, lecz o tym nikt nie wiedział. Król zmartwiony sam udał się do lasu i oglądał miejsce, gdzie wyrosł kwiat rajski. Tutaj było dla mnie zbawienie, rzekł smutnie. Tutaj dotknęła ziemi niż ziemska roślina. Święte powinno być to miejsce. I kazał je odgrodzić do kratą, przy której postawiono warte. Wtedy uczony profesor napisał o kwiatku bardzo naukowe dzieło i został za to przez króla odpowiednio wynagrodzony. Wszyscy więc byli szczęśliwi. Król tylko został cierpiący, smutny wielkim smutkiem, który nie ma jasnej przyczyny. Ale takim przybył zawsze, mówił strażnik w lesie, przy pozłacanym kracie.